Cześć, z tej strony Patryk Strzałkowski, czyli jedyny człowiek ekipy Między Filmami, a dzisiaj w ramach mojej nowej serii, jak cały ten kanał, Moje Kino, opowiemy sobie o moim ulubionym filmie, nie będę się z tym krył, dzięki któremu ten kanał zawdzięcza nazwę, czyli film Między Słowami Sofii Coppoli. Zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od tego może, czym jest przede wszystkim Między Słowami. Między Słowami myślę, że można by było określić gatunkiem komediodramatu z nutką jakiegoś romansu. Myślę, że można tak to określić. Całość wyreżyserowała Sofia Coppola, czyli córka sławnego i pewnie jednego z najlepszych reżyserów wszechczasów, czyli Francisa Forda Coppoli, twórcy m.in. takich filmów jak Czas Apokalipsy czy Ojciec Chrzestny. Całość również sama napisała i napisała jedną z głównych ról, jedną z dwóch głównych ról, czyli postać Boba Harrisa, czyli podstarzałej gwiazdy kina dla Boba Murraya. Kurwa, jakiego Boba? Billa. Billa, przepraszam, Billa Murraya. Billa Murraya, przepraszam bardzo pana Billa Murraya, uwielbiam pana. Podobno gdyby Bill Murray odrzucił ofertę zagrania w tym filmie, film nigdy by nie powstał, więc bardzo panu dziękuję, że po roku odpisywania, po roku nieodbierania tych listów i wszystkich jakichś głosowych wiadomości od pani Coppoli, zechciał pan wreszcie oddzwonić chyba do niej i powiedzieć, dobra, możemy o tym pogadać, nie? Więc bardzo jestem z tego zadowolony. U boku Billa Murraya zagrała fenomenalna aktorka, która wtedy dopiero zaczynała swoją karierę. Tą aktorką jest oczywiście Scarlett Johansson, która w tym momencie jest znana pewnie z serii Avengers i z historii małżeńskiej, za którą dostała nominację do Oscara w tym roku. Film Między Słowami był nominowany do wszystkich najważniejszych nagród w Hollywood, czyli do Oscarów, Złotych Globów oraz, no nie w Hollywood, ale w Wielkiej Brytanii był nominowany do BAFTY. Z czego oczywiście wygrał Oscara za najlepszy scenariusz, wygrał 3 Złote Globy, w tym za najlepszą komedię lub musical, najlepszą rolę Billa Murraya w komedii lub musicalu oraz najlepszy scenariusz. Ale o czym tak naprawdę jest ten scenariusz, za który Sofia Coppola dostała tyle nagród? Bo tak naprawdę jest to bardzo kameralna historia o dwójce ludzi, która czuje się samotna w Tokio, nie znając zupełnie języka i nie mając z kim porozmawiać. Jest to historia opowiedziana z perspektywy zarówno jednej i drugiej osoby, czyli podstarzałego aktora, który przyjeżdża do Tokio, żeby nakręcić reklamę whisky Suntory Że zwyczajnie zarobi. A z drugiej strony mamy młodziutką żonę chyba sławnego fotografa, który przyjeżdża do Tokio, żeby zrobić sesję jakiemuś sławnemu koreańskiemu zespołowi muzycznemu. On wyjeżdża tak naprawdę od razu na te zdjęcia, tak naprawdę na kilka dni, bo wyjeżdża na jakieś zdjęcia plenerowe. Ona zostaje sama w hotelu i nie wie, co ze sobą zrobić. Bardzo dużo ze scen, które tak naprawdę później weszły do właściwego filmu, zostały improwizowane przez Billa Murraya, tak na przykład jak scena kręcenia tej sesji zdjęciowej z whisky, gdzie mówi o Jamesie Bondzie, czy mówi o wielu różnych rzeczach, tak? Na przykład gdy rozmawia właśnie z tym Japończykiem, który robi zdjęcia, Japończyk mówi do niego, żeby pokazał Roger Moore, czyli jednego z Jamesów Bond, z aktorów, którzy wcieli się w postać Jamesa Bonda. On mówi, nie, dla mnie zawsze to był Sean Connery. I Sean Connery i powiedział tak, prawdopodobnie z tego powodu, że Sean Connery kiedyś sam nakręcił reklamę Whisky Suntory.
Roger Moore?
Roger Moore?
Roger Moore. You know Roger Moore?
Roger Moore?
Yeah.
Okay.
Okay.
I always think of Sean Connery. Seriously?
No, no.
Didn't you get the Sean Connery one over here?
No. Roger Moore.
Okay.
Okay. Yeah.
Sofia Coppola pragnęła, żeby ten film wyglądał jak najbardziej realistycznie, wręcz prawie można powiedzieć dokumentalnie, bardzo kameralnie, co bardzo widać w zdjęciach pana, o którym właśnie zapomniałem, więc gdzieś tutaj będzie pewnie jego imię i nazwisko. Choć sam jej ojciec, czyli Francis Ford Coppola, jak wcześniej wspominałem, namawiał ją, żeby kręciła to w nowoczesnym bardzo na tamte czasy systemie High Definition Video, chyba tak to się nazywało. Ale sama reżyserka stwierdziła, że chciałaby nakręcić to bardziej właśnie w tym kameralnym stylu, bardziej w tradycyjnym stylu, co pozwalało jej właśnie zachować romantyczność, jak to sama mówiła w wywiadach, tego dzieła. Film jest bardzo niskobudżetowy, tak samo mówi to nam o tym ekipa filmowa, która była bardzo mała, i tak samo mówi nam budżet tego filmu, który wynosi 4 miliony dolarów, więc mógł walczyć o wszystkie niezależne nagrody. Czy to widać? Myślę, że nie. Dzięki właśnie scenariuszowi opisanemu przez Sofię Coppolę, przez postacie, które wykreowane są genialnie przez Billa Murraya i Scarlett Johansson. Robi to naprawdę bardzo wielką robotę. Co jest, myślę, dosyć zabawne, ekipa filmowa nie miała wszystkich jakby zgód na kręcenie tego filmu, nie mieli zgody, żeby kręcić w japońskim metrze, ale że ekipa filmowa była naprawdę bardzo mała, Udało im się bez zatrzymania przez policję nakręcić ten film, <laughs> więc no rzecz absurdalna. Zdjęciowiec większość scen nocnych kręcił bez sztucznego oświetlenia, czyli kręcił bez żadnych sztucznych lamp i wielu japońskich filmowców, którzy byli tak jakby w tej ekipie filmowej, powiedzieli, że wręcz odchodzi od zmysłów. <laughs> Sama Sofia Coppola już wcześniej była w Japonii, co potwierdzało nam na przykład fakt, że miała tak jakby takie fotografie różnych miejsc i różnych tak jakby ujęć, które później pokazywała zdjęciowcowi i innym aktorom na planie, żeby tak jakby odzwierciedlić to, co miała na myśli w tamtym momencie. Tak naprawdę, co czyni ten film szczególnym? Nic nie powiedziałem tak naprawdę jakiegoś wielkiego, że film o samotnych ludziach w Tokio, w kraju, w którym nikogo nie znają, dosyć kameralna historia. Rzeczywiście to wszystko jest prawdą, ale film ma w sobie coś magicznego. Nie wiem, co to jest, to jest bardzo ciężko odkryć. Ten film się zupełnie nie starzeje. Oglądałem go naprawdę, myślę, z 6 razy i za każdym razem odkrywam coś nowego. Nie chodzi mi tylko jakby o jakość tego filmu, czy jakieś smaczki z tego filmu. Chodzi mi o jakąś nową wrażliwość. Nie wiem, czy chodzi o wrażliwość może tylko mnie, może chodzi też o wrażliwość tego filmu. Jest to film wybitny, jest to film wyjątkowy w każdym swoim calu, ale naprawdę jest to coś niesamowitego, coś niesamowitego. Pierwszorzędne przeżycie, pierwszorzędna historia, którą naprawdę myślę, że nie było tak łatwo opowiedzieć. Łatwo było ją spieprzyć tak naprawdę, bo jest tam fenomenalny Bill Murray, który po prostu robi całkowicie robotę. Jest najlepszym aktorem, jeśli chodzi o pokazanie takiego zmęczenia na takiej twarzy jakby zmęczonego aktora. No to jest po prostu rola jakby podsadzona pod niego i rzeczywiście Sofia Coppola pisała tą rolę dla niego i to widać. Scarlett Johansson za to gra, myślę, życiową rolę. Pewnie po tym roku możemy się już na pewno nad tym zastanawiać po roli w Jojo Rabbit czy Marriage Story. Ale naprawdę jest to fenomenalna rola, pełna wrażliwości, pełna jakiejś obawy o nadchodzące rzeczy, które nadejdą już niedługo dla niej. Nie wie, co robić w swoim życiu, czy to zawsze będzie takie trudne. Nie wiemy. Film zadaje bardzo wiele pytań, które, myślę, zadajemy sobie każdego dnia i opowiada to w nieprawdopodobny sposób. Opowiada to w właśnie bardzo kameralny sposób, opowiada to w romantyczny sposób, opowiada to w prosty sposób. Nie próbuje jakichś wielkich rzeczy tam robić. Tam nie, jeśli spodziewamy się w tym filmie jakichś wielkich fajerwerków, okrzyków, wyznań miłości, to zobaczmy sobie jakiś film typu Pamiętnik, gdzie Ryan Gosling będzie krzyczał w tym deszczu. Tu zobaczymy coś naprawdę wielkiego. Coś, czego nie można zobaczyć w każdym filmie.
Jeśli chodzi o stronę aktorskiej, jeśli chodzi o stronę scenariusza, jeśli chodzi również o stronę reżyserii Sofii Coppoli, bo naprawdę widać, że ma to wszystko obmyślone od A do Z. Jeśli chodzi o właśnie te zdjęcia, o których wcześniej mówiłem, tych kameralnych, bardzo spokojnych, bardzo wyrównanych, tak jakby ktoś, z tego co kiedyś słyszałem, ktoś powiedział, że wręcz dokumentalnych. Nie wiem, czy się z tym zgodzę, chyba nie, ale rzeczywiście ma coś takiego w sobie, z takiego może półamatorskiego wręcz w niektórych momentach, jak te zbliżenia w tej scenie w karaoke. Jest to świetne, jest to świetne i właśnie to jest właśnie piękno tego polskiego tytułu, tak? Bo naprawdę mam bardzo dużo głupich tych tytułów, jak Dirty Dancing było przetłumaczone jako wirujący seks, tak Lost in Translation jest przetłumaczone jako Między słowami, co jest definicją tego filmu. To wszystko, co jest najważniejsze w tym filmie, nie dzieje się w tych słowach, które wypowiada Bill Murray i Scarlett Johansson, tylko tam wszystko się rozgrywa między słowami, w takich półgestach, spojrzeniach. Jeśli miałbym porównać jakąś część tego piękna filmu, jeśli właśnie chodzi o tą rozgrywaność między słowami, porównałbym chyba tylko i wyłącznie do portretu kobiety w ogniu, który wyszedł również w tamtym roku i również zrobił ze mnie taką samą miazgę. Może nie na tym samym emocjonalnym poziomie, co Między słowami, bo Między słowami jest naprawdę na najwyższym poziomie film, jest na najwyższym poziomie filmu i ogólnego kina, ale również budzi we mnie emocje jako takiego zwykłego człowieka, czyli po prostu, że mam ochotę pomyśleć o tym wszystkim, co tam się dzieje. Nie zostawia mnie obojętnym i nie zostawi mnie obojętnym prawdopodobnie do końca mojego życia. Mam nadzieję, że po tym filmie zachęciłem wam do obejrzenia tego filmu, do zapoznania się z tym filmem. Naprawdę nie będziecie żałować, obiecuję wam, jak będziecie żałować, to będziecie mogli mi napisać w komentarzu, że jestem frajerem i oszustem, ale nie napiszecie tego, obiecuję, bo wy będziecie kłamać. Ja nie kłamię w tym momencie, wy kłamiecie, jeśli myślicie inaczej. Nie no, oczywiście każdy tutaj ma prawo do własnego zdania, ale myślę, że naprawdę się nie zawiedziecie, bo byłbym zdziwiony po prostu, byłbym bardzo zdziwiony. Dziękuję, jeśli dotrwaliście do tego momentu. Mam nadzieję, że nie zanurzyłem was moim gadaniem i tyle. Dziękuję wam, że oglądaliście. Jeśli chcecie, tak jak powiedziałem, możecie napisać w komentarzu, co myślicie o nowej formie tego kanału, czy będzie was jakoś bardziej przystępna, czy macie ochotę to oglądać, czy nie macie ochoty tego oglądać, to będzie dla mnie, myślę, bardzo ważne. Jeśli chcecie, to polećcie ten kanał znajomym, albo chociaż ten film znajomym, udostępnijcie gdzieś, bo i tak nie mamy co robić, bo jest koronawirus. Dziękuję wam bardzo, myjcie ręce, trzymajcie się i do następnego odcinka. Pa!